Uruchomiliście nową platformę do podpisów elektronicznych. Czy mogą z niej skorzystać również ubezpieczyciele?
Oczywiście, przede wszystkim myśleliśmy o firmach ubezpieczeniowych i bankach, uruchamiając platformę. Wszystko, co proponujemy, jest oparte o regulacje europejskie i DAS-owe. Nasza platforma może być wykorzystana zarówno w sprzedaży, gdzie pozwala na szybszą konwersję, zamknięcie umowy sprzedaży, może być wykorzystana w działach HR-u do obsługi pracowników, ale też do obsługi partnerów zewnętrznych. Bardzo ciekawe może być zastosowanie i do obsługi claimów, gdzie klient ten ostateczny po raz pierwszy często się loguje do platformy klienta. Rozwiązanie proponujemy dla dużych organizacji w wersji Enterprise, instalowanej on-premise, w pełni kustomizowanej pod potrzeby klienta, także jak najbardziej jest to rozwiązanie właśnie dla firm typu firmy ubezpieczeniowe.
No, takich platform jest już kilka na naszym rynku. No i czym wasza się wyróżnia?
Wyróżniamy się tym, że dajemy pełną gwarancję tożsamości osób podpisujących dokument, czyli sprawdzamy, weryfikujemy tożsamość zdalnie, czy poprzez wideoweryfikację, czy poprzez weryfikację bankową zgodnie z regulacjami PSD2. Co ważne, od klienta docelowego nie wymagamy żadnego dodatkowego sprzętu, żadnej dodatkowej wcześniejszej rejestracji. Obsługa jest bardzo prosta i bardzo intuicyjna.
No a jak to wygląda z perspektywy takiego szarego użytkownika, który czasem się jednak gubi w tej procedurze?
Procedura jest bardzo prosta, dokument można podpisać już nawet w ciągu jednej minuty. Zleceniodawca, czyli na przykład firma ubezpieczeniowa, udostępnia dokument, zaprasza klienta do weryfikacji tożsamości. Po zweryfikowaniu tożsamości klient jest poproszony o złożenie podpisu elektronicznego, składa podpis, potwierdza go SMS-em, procedura jest zamknięta, jedna i druga strona ma podpisany dokument, może sobie pobrać go i zarchiwizować w wersji już cyfrowej.
A czy da się to jakoś bezpłatnie, bez zobowiązań przetestować?
Oczywiście zapraszamy na naszą stronę internetową www.signius.eu. Tam znajdziecie Państwo informacje kontaktowe, mail czy czat. Prosimy o kontakt z nami, bardzo chętnie udostępnimy 30-dniowe demo. To będzie dostęp już do realnej platformy, będzie można w takim rzeczywistym środowisku sprawdzić, jak działa SIGNIUS. Zapraszam.
No a link do strony też umieścimy, żeby Państwu było łatwiej w pierwszym komentarzu do tego filmu.